Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy, po raz kolejny poprzez portal internetowy OX.PL mam wielką przyjemność i zaszczyt złożyć Wam życzenia świąteczno-noworoczne. Święta Bożego Narodzenia to szczególny czas wyciszenia, spokoju, a także radości. Życzę więc błogosławionych, radosnych, spokojnych, pełnych ciepła rodzinnego świąt Bożego Narodzenia, a w nadchodzącym nowym roku 2014 przede wszystkim zdrowia, wszelkiej pomyślności i spełnienia marzeń.